Mamy tu gołąbka Belg dwa tysiące dwa sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć sześć dwa siedem. Jest to ojciec Red Stara. W tamtym roku na Krakusie czwarty, piąty, szósty lot, pierwszy lotnik Krakusa. Na locie finałowym y, gołąbek nie zrobił konkursu. Tego gołąbka odkupiliśmy. Mamy u siebie. Jest to gołąbek od Chrisa. Tak jak powiedziałem na wcześniejszych też filmikach, że gołąbki nie sprzedajemy z powodu, że po prostu nie wydają. Zostawiamy po prostu dzieci tych gołębi, przeważnie samice, bo mamy po prostu dużo miejsca dla, sam, dla samiczek. Dziewiąty gołąb z finału, ojciec został też sprzedany w tym roku na PigeBooku. Mamy dzieci, dwu, dwie pełną siostrę i półsiostrę na gołębniku rozpłodowym. Jest to kapitalny gołąb przepięknej budowy. Ojciec Red Stara. Zapraszamy na aukcję.